Oto walka piżmaka z norką amerykańską. Walk tego typu w ostatnich dekadach rozegrało się w Polsce tysiące. Wciąż mają miejsce, ale na mniejszą skalę. Ich największe nasilenie w naszym kraju miało miejsce w latach dziewięćdziesiątych. To był czas prawdziwej masakry, wojny pomiędzy piżmakiem a norką na globalną wręcz skalę. Kto wyszedł zwycięsko z tej batalii? O tym między innymi w dzisiejszym odcinku. Zapraszam!
Siema ludziska, ja jestem Piżmak.
Piżmaki są gryzoniami. Z wyglądu przypominają szczury i często bywają nazywane piżmoszczurami bądź wprost szczurami wodnymi.
Mój szczur wodny wypłynął na rzekę.
Są jednak większe od szczura, masywniejsze i znacznie lepiej od szczura pływają.
Znalazł kawał jedzenia. Widzicie, ryby pływają, szczury.
Podobnie jak bobry trzymają się wody i prowadzą ten sam co bobry wodno-lądowy tryb życia. Od bobrów są jednak mniejsze. Wyglądają jak krzyżówka szczura z bobrem. Ich ogon przypomina bardziej ten szczurzy, aczkolwiek przykładem bobrów także ma wypłaszczenie. Ogon bobra wygląda, jakby przejechał po nim walec. Ogon piżmaka w porównaniu z bobrzym jest tylko nieznacznie spłaszczony i to nie w płaszczyźnie poziomej jak u bobrów, a pionowej. Mimo wszystko już takie spłaszczenie daje wystarczający napęd. Za płynącym piżmakiem ogon wije się niczym wąż. To zupełnie inna technika napędu niż u bobrów. Napęd ten w wodzie jest może nieco słabszy, ale za to na lądzie piżmak nie musi ciągnąć za sobą w cudzysłowie naleśnika, tak jak bóbr.
Na niewielkim podmokłym terenie w Byczynie mieszka rodzina piżmaków.
Ktoś wypuścił i tak się rozmnażają teraz.
Wbrew temu, co usłyszeliśmy, nie są to piżmaki, a nutrie. Rzeczywiście bardzo podobne do piżmaków i także prowadzące wodno-lądowy tryb życia. Nutrie są mniej więcej dwa trzy razy większe od piżmaków, aczkolwiek wciąż są mniejsze od bobrów. Robi się mętlik? Rzeczywiście, te trzy zwierzaki są dość podobne do siebie i z daleka mogą być mylone. A do tego wszystkie trzy można spotkać w naszym kraju. Spójrzmy zatem na ten diagram. Tu różnicę widać jak na dłoni. Nutria z wyglądu to praktycznie większa wersja piżmaka, ale bóbr jest jeszcze większy. Poza tym bóbr różni się wyraźnie od obojga swoich mniejszych kuzynów, nie tylko masą i rozmiarem, ale także wspomnianym już ogonem, wyjątkowym w skali świata. Tak bardzo spłaszczonego ogona jak on nie ma żaden inny gryzoń na świecie, ani nawet żadne inne zwierzę wodno-lądowe. To wyróżnik, po którym zawsze go rozpoznamy. Jednak futro i zęby wszystkie te trzy gryzonie mają do siebie bardzo podobne. Wszystkie trzy są też zwierzętami roślinożernymi.
Przejdźmy jednak stricte do piżmaka. Choć także uchodzi on za roślinożercę żywiącego się przede wszystkim roślinnością wodną, to nie gardzi on jednak także mięsem. Sporadycznie podgryza leżące na brzegu martwe ryby, czasem zjada nawet drobne płazy czy gady, ale do rasowego drapieżnika jednak bardzo mu daleko. Kto bywa często nad wodą, wędkuje czy wypoczywa nad akwenami, zapewne nieraz widział to zwierzę.
No tak nie widziałem. A patrz, on wyszedł z wody, ma suche futro, widzisz?
Tak. A jakie długie widziałeś?
Piękny.
Wciąż w wielu miejscach w naszym kraju łatwo go spotkać, a dawniej piżmak w całym naszym kraju był bardzo pospolitym zwierzęciem. Mówiło się wręcz o inwazji piżmaków na Europę i Polskę. Dochodzimy powoli do sedna sprawy. Piżmak, choć żyje w naszym kraju, nie jest jednak rodzimym gatunkiem Europy. To zwierzę występujące naturalnie tylko w Ameryce Północnej, w Stanach oraz w Kanadzie. To tam jest jego ojczyzna. Do Europy trafił zaledwie na początku ubiegłego wieku, niewiele ponad sto lat temu. Przed pierwszą wojną światową sprowadzono do Europy pierwsze piżmaki w celach futerkowych i tak to wszystko się zaczęło. Piżmaki były trzymane na fermach, ale były także celowo wypuszczane na wolność w Europie. Wtedy nie widziano w nich zagrożenia, widziano jedynie korzyści w postaci cennego wówczas futra. Kolonizacja nowych ziem przebiegała szybko. Piżmaki jako stosunkowo nieduże gryzonie szybko się mnożą. W sprzyjających warunkach samica może mieć nawet kilka miotów rocznie, po kilka młodych, a młode, podobnie jak u bobrów, w kolejnym sezonie opuszczają gniazdo rodzinne i udają się na podbój świata w celu znalezienia własnego odcinka rzeki czy jeziora. Stąd piżmaki szybko opanowały Europę, w tym także Polskę, i stały się jednym z dziko występujących na naszym kontynencie gatunków. Nie widziano w tym problemu. Ochoczo polowano na nie i chwytano je dla futra. Z czasem jednak futro piżmaków straciło na wartości, a dodatkowo zaczęto dostrzegać negatywne skutki bytności piżmaków na naszych ziemiach. Piżmakom zdarza się co prawda budować czasem nieduże kopce przypominające bobrze żeremia, ale przede wszystkim żyją one w norach. Kopią całe ich systemy na brzegach. Główne wejście musi być pod wodą, ale zapasowe, jedno bądź dwa, także na brzegu. Do tego konieczna jest także spora komora wewnętrzna. System korytarzy się rozrasta. W ten sposób piżmaki niszczą groble, brzegi, kanały, a nawet wały przeciwpowodziowe, przyczyniając się do powstawania rozlewisk oraz powodzi. W Ameryce, swojej ojczyźnie, piżmak bywa wręcz traktowany z tego powodu jak szkodnik. W niektórych rejonach chwyta się go w specjalne pułapki, tępi i ogranicza jego populację, mimo że jest on tam naturalnie od tysięcy lat występującym gatunkiem. Znali go już Indianie, opowiadali nawet o nim legendy.
W Europie piżmak został z czasem uznany za gatunek inwazyjny. Co prawda nie poluje on i nie zjada, z wyjątkiem tych padłych, naszych rodzimych gatunków zwierząt, ale mimo wszystko jako sprowadzony przez człowieka został uznany za niewłaściwy, nie na miejscu, mogący mieć negatywny wpływ na naszą rodzimą faunę. Dziś lepiej rozumiemy zależności występujące w naturze. Wiemy, że pojawienie się nawet potencjalnie niegroźnego, aczkolwiek obcego gatunku sprowadzonego przez nas z innego kontynentu może być destrukcyjne dla ekosystemu. W Polsce i Europie przed przybyciem piżmaków mieliśmy swojego rodzimego szczura wodnego, karczownika, zwanego dziś karczownikiem ziemnowodnym, a czasem dokładnie tak jak w przypadku piżmaka także szczurem wodnym. Karczownik wciąż u nas występuje. Jest bardziej podobny do szczura niż piżmak, jest nieco mniejszy od piżmaka, także żyje w pobliżu wody, aczkolwiek jest słabszym pływakiem, ale za to lepiej radzi sobie na lądzie i potrafi żyć nawet w znacznych odległościach od wody. A zatem karczownik to trochę taki polski odpowiednik amerykańskiego piżmaka. Większy i lepiej radzący sobie w wodzie piżmak zrobił mu konkurencję, redukując jego populację na swoją korzyść. Biologom oczywiście nie umknął ten fakt, jednak z perspektywy przeciętnego obywatela naszego kraju nie miało to większego znaczenia, czy w stawie pływa piżmak, czy karczownik, różnica niewielka, a poza tym to i to szkodnik. Faktem jest jednak, że piżmaki z czasem podbiły cały nasz kraj i w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i na początku dziewięćdziesiątych były bardzo powszechne. No właśnie, co zatem stało się w tych latach dziewięćdziesiątych? Zapewne już się domyślacie. O wojnie piżmaka z norką na naszych ziemiach była mowa już na samym początku. Norka amerykańska została sprowadzona do Polski i Europy dokładnie na tej samej zasadzie co piżmak, jako zwierzę futerkowe, z tym, że kilkadziesiąt lat później. Do Polski około pięćdziesiąt lat później. Przez ten czas piżmak zdążył się rozpanoszyć na naszych ziemiach. Oczywiście teoretycznie miał tu jakichś naturalnych wrogów w postaci lisów, wilków, jastrzębi czy sów, aczkolwiek rzadko ginął. Chroniła go woda. Nie miał tu swojego największego i najbardziej zaciekłego wroga, jakim jest właśnie norka amerykańska. Fakt ten zapewne ułatwił mu inwazję na nasz kontynent. Żyjące w Polsce i Europie norki europejskie są mniejsze, słabsze i mniej agresywne od swoich amerykańskich kuzynek, a zatem piżmaki miały w Polsce i Europie niemal raj na ziemi. Jednak do czasu. Piżmaki, gdyby mogły, zapewne przeklinałyby dzień, w którym ktoś wpadł na pomysł, aby sprowadzić norki amerykańskie do Europy.
Spójrzcie na tę mapę. Po lewej, w Ameryce, to naturalny zasięg występowania piżmaków. To tam od dawien dawna żyły piżmaki. I żyły norki, tuż obok siebie. Piżmaki jadły rośliny, a norki jadły piżmaki. Oczywiście nie tylko piżmaki, bo norki to świetne drapieżniki i polują na całą masę zwierząt. Są zwinne, bardzo ruchliwe, a ich główną zaletą jest to, że radzą sobie świetnie zarówno w wodzie, jak i na lądzie. Po prawej to sztuczny, nienaturalny zasięg piżmaków ziemia obiecana. Mogły się nią cieszyć jednak tylko około pół wieku. Pierwsze norki amerykańskie Związek Radziecki wypuścił w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, ale na większą część Europy dotarły one znacznie później. W Polsce pierwsze fermy powstały w latach pięćdziesiątych i wtedy też zaobserwowano pierwszych uciekinierów. Norki amerykańskie powoli zaczynały się rozpowszechniać. Lata sześćdziesiąte i siedemdziesiąte to wciąż jeszcze sporadyczne obserwacje norek amerykańskich w Polsce, ale lata osiemdziesiąte, a zwłaszcza dziewięćdziesiąte to już prawdziwa inwazja norek. Stąd też to właśnie był czas tej wielkiej wojny. Na tym nagraniu z piżmakiem walczy norka typowo hodowlana. Białe futro norki to zabieg hodowlany, barwa wyselekcjonowana w hodowlach na potrzeby futrzarskie. W kolejnych pokoleniach biała norka zatraci tę barwę, krzyżując się z norkami żyjącymi od wielu już pokoleń na wolności. Naturalne ubarwienie norek jest ciemne, od barwy czarnej do brązowej. Dziś, po tej specyficznej wojnie lat dziewięćdziesiątych, która odbyła się gdzieś nad naszymi wodami, piżmaków pozostało znacznie mniej, a w wielu miejscach całkiem zniknęły. Świetnie, ktoś mógłby powiedzieć, piżmaki jako inwazyjne były niepożądane, a zatem przypadkowo przy pomocy norki rozwiązaliśmy ten problem. To prawda, że lata świetności w Polsce piżmaki mają już raczej za sobą. Co z tego jednak, skoro teraz to norki amerykańskie mają u nas ziemię obiecaną? To, że wyżarły piżmaki, niezbyt im przeszkadza, gdyż są zwierzętami bardzo wszechstronnymi i polują na wszystko, co są w stanie zabić. Tak naprawdę to właśnie dopiero norki stanowią prawdziwy kataklizm. Piżmaki były przy nich wręcz niewinnymi, nieszkodliwymi zwierzątkami. Norki amerykańskie masakrują wszystko, co się da. Jedna tylko norka jest w stanie jednej nocy wyżreć lub poniszczyć wszystkie jaja kolonii mew bądź rybitw. Norki nie patrzą przy tym, czy są to gatunki chronione, czy nie, rzadkie czy powszechne, pożerają wszystko równo jak leci.
Nie będę rozwijał tematu norki amerykańskiej, bo inwazji tego zręcznego drapieżnika na ziemię polskie poświęciłem osobny odcinek. Kto oglądał, ten wie, jak bardzo inwazyjny i niebezpieczny to gatunek. A zatem z deszczu pod rynnę. Był piżmak problemem, teraz jest norka. Co dalej? Może należy dalej iść tą drogą, ktoś mógłby powiedzieć, i teraz z kolei sprowadzić z Ameryki jakiegoś killera na norkę, rysia kanadyjskiego albo bielika amerykańskiego. No cóż, na przykładzie piżmaka i norki amerykańskiej zapewne domyślacie się, że to droga donikąd. Zabawy tego typu z reguły nie kończą się dobrze. Natura to system naczyń powiązanych, misternie utkana sieć, bądź piramida z klocków. Gdy wyjąć z niej lub włożyć jeden klocek, cała może się zawalić.
Kto lubi szczury, proszę o suba kanału.
Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.